Także widzicie, <laughs> jazda za kimś się zawsze też jest dobra. E, no ale Hiszpan się zamotał, ja się zamotałem. Mówię, e, nigdy tutaj nie byłem na tym parkingu. I nie zawsze to jest takie oczywiste, ale tutaj chyba trzeba wyjechać w prawo.
Skręć w lewo na rondzie i zjedź trzecim zjazdem D sześćdziesiąt cztery.
O, tu, tu w lewo, a my tam wjechaliśmy. I zaczęło mżyć. Także taka lipa trochę. Ale
Jedź. Następnie skręć w prawo.
dobra. A dziewięć. Ale czy ja dobrze tu wyjechałem? W dobrą stronę? Dobrze, bo tu inaczej się nie da wyjechać, bo musimy dojechać po prostu e, do rozjazdu, który nas pokieruje albo w jedną, albo w drugą stronę autostrady.
Po ośmiuset metrach skręć w prawo A dziewięć, E piętnaście, E osiemdziesiąt, kierunek Montpellier, następnie trzymaj się lewej strony.
No. <coughs> Także ruchy, trochę biegania, machanie rączkami. Na dzień dobry, taka jest to e, ta, jak to się nazywa? Gimnastyka poranna. Ha! Ja pitole. No, no ale fajnie, fajnie. Dobrze. Także, no, powiem wam tak, jak się Hiszpan zamotał, który, a Hiszpanie to mistrzowie kierownicy, no to sorry, też mi się mogło zdarzyć. Aczkolwiek coraz częściej mi się zdarza, że gdzieś się zakręcę, jak bąk w tulipanie, no trudno. A tamten aż trochę mocne ma te światła. Może nie są to długie, ale,
Skręć w prawo A dziewięć, E piętnaście, E osiemdziesiąt, kierunek Montpellier, następnie trzymaj się lewej strony.
ale jednak. Dobra, tam Montpellier, ok. O. Tutaj, no i superancko.
Po trzystu metrach trzymaj się lewej strony, następnie pojedź autostradą.
Dzisiaj też nas czeka długi dzień. Dlaczego? Dlatego, że chciałbym, wiecie, gdzie dojechać? Do Ekota. Nie, sorry, nie do Ekota. Do y, Alaski. No to trochę jest. Dlatego tak wcześnie wyjechałem, żeby tam w miarę wcześnie być. Jasny gwint, rozpadało mi się. <coughs> A powiem wam tak.
Trzy chyba pierwsze odcinki tej serii, którą teraz oglądacie, widzieliście na pewno, że jest gorsza jakość obrazu. W sensie kolorów, one są takie blade, e, przymglone, przytłumione. No właśnie. Ja nie zauważyłem, że miałem tam włączony taki... No jak grzebałem w tym menu, to tak, tak grzebałem, że wygrzebałem. E, taki zapis kolorów, które można sobie później edytować w trakcie e, produkcji, postprodukcja jak jest i, i, i robimy sobie film. Zrzucam materiały i mogę się bawić kolorami, kontrastem, barwą, nasyceniem, odcieniami i tak dalej. Ale bo mogę robić to na całym, na wszystkich naraz materiałach, które są zrzucone na linię czasu, a mogę robić pojedynczo na każdym materiale, ale wiecie ile to jest roboty. Jak zrobię na wszystkich naraz, no to może jakiś kawałek wyjść nie, nie za bardzo, tak? Bo, bo jak mogę ustawić jasność odpowiednią do wszystkich odcinków, do wszystkich materiałów w filmie, kawałków, z których się składa film, jak na przykład tu ściemnie, a tam będzie już za ciemno i jeszcze to przyciemnie, także wiecie. Także już nie bawiłem się, zostawiłem jak jest. Trzy, cztery odcinki pierwsze są fatalnej jakości, przyznaję się, moja wina. Ale później już włączyłem, zrobiłem y, kolory chyba tam, nie wiem, systemowe takie. Nie bawiłem się w manualne ustawienia, także musicie mi wybaczyć i się przemęczyć przez te pierwsze trzy, cztery odcinki.
Ruszamy. Kurde, tu chłodnia stoi i grzechocze, i grzechocze.
W lewo, następnie skręć w lewo.
I to jeszcze tak, wiecie, gigantycznie grzechocze. To z długimi włosami, to nie kobieta, nie, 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 i z pierścionkami, z sygnetami, to facet. Taki rockman, można powiedzieć, za kółkiem. Dobra. Tu się trochę wciąłem gościowi. Wyjeżdżamy. Parking Rambert. No i teraz co? E, przestało padać. Uff, całe szczęście. E, przestało padać. Mm, teraz przed nami będzie Lyon za jakieś pięćdziesiąt kilometrów. A później... A później... <coughs> Przepraszam. <coughs> Cały czas jeszcze dogorywam. E, a później jeszcze jedna pauza, bo zostało mi się sześć godzin i dziewięć minut jazdy.
Po osiemdziesiąt metrach skręć w prawo, A siedem, E piętnaście.
Także po trzech godzinach zrobię sobie pauzę.
Skręć w prawo.
No i co? Jedziemy wtedy dalej. Dojedziemy do e, Alaski dzisiaj. Ale tam kapitalnie się e, przed nami
Jedź A siedem, E piętnaście, kierunek Saint-Étienne, przez trzydzieści osiem kilometrów.
chmury spoczywają na, na wzgórzach. Zobaczcie. Tam, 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 tam daleko. Pięknie to wygląda. Do Lyonu już naprawdę niedaleko. Jeszcze przed nami miejscowość e, Vienne. Ona też fajnie położona jest nad, nad Rodanem. Bywają czasami na Lyonie korki. Trzeba właśnie przez tą miejscowość objeżdżać, żeby się tam dostać, gdzie się chce dostać. O. A tu przez Rodan będziemy też zaraz pokonywać. Ale zobaczcie tam w tamtą stronę. Te białe chmury, które tam spoczywają gdzieś między górami, upchały się tak, w szczelinkę wlazły. Bez podtekstów.
Tutaj za tym płotem te góry nam uciekły, które są spowite właśnie tymi chmurami, ale powiem wam, że dopóki było widać, było bajer. No teraz przez chwilę macie szansę zobaczyć, jak to wygląda. No bo później co? Odbijamy i to będzie za nami. Oj, szkoda, że czasami takie piękne widoki są przysłonięte, ale może jeszcze tutaj na tej górce coś zobaczymy. Poczekajcie chwilę. No tutaj już taka jesień jest. To nie to, co w Hiszpanii. dwadzieścia pięć stopni. O właśnie, tam. Za chwileczkę będzie most nad Rodanem przy miejscowości Viens. A wy będziecie mogli kolejny raz zobaczyć to. Ten sam widok, który oglądaliście na wcześniejszych moich filmach, gdy tędy przejeżdżałem, ale to jest tak ładnie, że nie sposób tego po prostu jeszcze raz nie pokazać. To jest jeden most, później będziemy przejeżdżać przez Rodan jeszcze w drugą stronę, także no i będziemy tutaj jechać wzdłuż linii brzegowej. Proszę bardzo, jak ślicznie się to prezentuje. A z tej strony jest tak. Już widać tutaj po tych drzewach, które są po prawej stronie, tam na tym zboczu, jak jesień dopadła yy, zieleń. Jakie są najróżniejsze kolory. Już nie jest to tylko taka jaskrawa, fajna letnia zieleń, ale już właśnie żółć, gdzieś brąz, ale to jest piękne. Kolejna przeprawa przez Rodan. Po prawej stronie taki, taka droga, która też prowadzi wzdłuż nabrzeża. A tutaj trochę przyrody. No i co? Tak naprawdę za miesiąc może się okazać, że tędy będę jechał, może tu leży śnieg. No to akurat to wątpię, ale do Lyonu bardzo często już o tej porze, yy, będzie koniec października, początek listopada, może spaść i nawet mogą być sytuacje takie, że zamkną autostrady. Także kolejne drogi, kolejne trasy moje W tym roku już mogą być atrakcyjne, w cudzysłowie oczywiście atrakcyjne. Atrakcyjne dla widza, mniej atrakcyjne dla mnie jako kierowcy. Dwie ciężarówki Petronas Superbike
Zjedź. Następnie pojedź autostradą.
World Championships. Także proszę bardzo. Niemieckie te rejestracje, czyli prawdopodobnie jadą gdzieś na jakiś tor w ramach Mistrzostw Świata. Zresztą fani gier na PlayStation to S B K to na pewno znają, bo też są pewnie tam S B K dwa tysiące, dwa tysiące dwadzieścia pięć i tak dalej, i tak dalej. Ale lecą gdzieś pewnie na tor albo wracają. Dobra, my tutaj zjeżdżamy wolniutko, wolniutko, żeby nam się wino nie rozlało. Zaczyna padać, zobaczcie, coraz więcej kropel na szybie. Tak, kap, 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 kap. Teraz włączymy wycieraczki. O, od czasu do czasu coś tam nam skapnie. osiem trzydzieści trzy wyjechane. No, zanim się tutaj ustawię, to będzie przypuśćmy trzydzieści pięć.
Skręć w prawo, następnie lekko w prawo.
Ale do czego zmierzam? E, wolę tutaj stanąć na tym ekocie teraz i nie wykorzystać dychy, niż jechać na Alaskę i ruszyć dychę tylko dwadzieścia minut.
Lekko w prawo.
Bo tutaj z dziewiątki wykorzystałem przypuśćmy osiem trzydzieści pięć, a tam z dychy wykorzystam tylko dwadzieścia minut, czyli będę w plecy więcej minut, prawda? No. I takim oto sposobem, moi drodzy, zaoszczędzę trochę. Zostaniemy tu na tym głupim ekocie. <clears throat> No bo dalej normalny parking, znaczy normalny, no tego typu to jest tylko na tym, na, na Alasce, nie? I tam bym był za pięćdziesiąt minut. No. Czyli dokładnie osiem dwadzieścia pięć bym yy, wyjechał. To mam tutaj dziesięć minut zapasu na, na jutro. A jutro mamy Niemcy. Także jest dużo, dużo lepiej. Zawsze lepiej więcej czasu zostawić sobie na Reich, prawda? Dobra. Gdzieś tu się trzeba ustawić. A, tutaj sobie stanę. Co tutaj? Polak, P T U. Dobra, tutaj staniemy sobie.
Dobra, ruszamy. Mega Translav przed nami ruszył też. I też tutaj Boruwa rusza. Jest dwudziesty trzeci dzień października, czwarta rano z hakiem. No ja dzisiaj miałem przygodę, ale nie będę o niej mówił, bo to jest taka prywatna przygoda.
Po stu metrach lekko w lewo, następnie skręć w drugą przecznicę w lewo.
Ale tylko powiem wam, że nieprawdopodobna, jestem mega, mega, mega teraz szczęśliwą osobą. Dobra, yy, jedziemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Yy, dwieście dwadzieścia trzy kilometry jest do, do Baden-Baden, także bardzo dużo. A zobaczcie teraz, gdzie tu stają ciężarówki.
Lekko w lewo, następnie skręć w drugą przecznicę w lewo.
Zobaczcie, na łuku. Aczkolwiek tu akurat jest takie miejsce, że na tym łuku, jak on sobie stanie, to ten łuk jest na tyle szeroki, że jest wszystko ok. Niestety yy, ekod jest taki, że tak, wjeżdżamy na ten parking, później wyjeżdżamy na zasadzie takiej, że dojeżdżamy do stacji benzynowej i znowuż do tego rondka, na którym jedziemy w kierunku, tak jakbyśmy znowuż mieli się zatrzymać w tym samym miejscu, co staliśmy, i dopiero jest tam wyjazd z parkingu.
Po stu metrach skręć w lewo, następnie lekko w prawo.
Także tu trzeba się wrócić, pokręcić, pokręcić, stracić tak naprawdę kilka cennych minut.
Lekko w lewo, następnie lekko w prawo.
Mówię tutaj o, yy, o tą stronę ze stacją benzynową, bo o, tutaj też się ustawił, zobaczcie, widzicie?
Lekko w prawo.
Yy, dlatego, że po drugiej stronie troszeczkę lepiej to wygląda, aczkolwiek też trzeba tam yy, kombinować. O, tu się poustawiali, no tutaj to już w ogóle. No ale można. Dobra, teraz wracamy się w kierunku parkingu tak naprawdę. O. No ten, kto na Ekocie stawał, to wie, jaki to parking jest. Pierwszy raz, jeżeli ktoś tu by przyjechał, to by powiedział, nie, to jest nieprawdopodobne, jak ja mam tutaj stanąć. No jak tutaj stanąć? <coughs> Jak stąd wyjechać w ogóle? No tutaj mamy auta, ciężarówki. A ja stałem tutaj, o, tu w tej dziurze. Także widzicie, ile to trzeba się nakręcić, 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 żeby stąd dać dyla. O, to już dwie minuty, liczmy trzy minuty wyjazdu, zanim się dojdzie na ten, do autostrady. O, bo tutaj się wjeżdża, żeby zaparkować. Także trzeba całość obkręcić. No dobra, no to co? Jest ciemno, po czwartej rano.
Kierunek Baden-Baden. Docelowo chciałbym dzisiaj do Drezna dojechać. Także to jest troszeczkę kilometrów, nie powiem, że nie. Aha, ale może się uda, no musi się udać, kurde, bo przecież ja jutro... Teraz słuchajcie, ja jestem na Ekocie, tak? Na Ekocie. A jutro mam rozładunek w Bielsku Białej. O, ten jak tutaj stanął, to już w ogóle na, na autostradzie sam jak palec stoi, Polak. A jutro mam rozładunek tak dwunasta trzynaście. Yy, czyli za trzydzieści godzin. Jak dojadę do Drezna, to z Drezna będę miał z Drezna będę miał pięćset dwa kilometry do rozładunku. Także jutro też mnie czeka wyjazd wcześnie. No bo to osiem godzin trzeba liczyć, bo to jeszcze pauza, jeszcze tankowanie. Napięte, ale super. Także do następnego ujęcia.